No dzień dobry. Jak część z Was zauważyła, zniknęły wszystkie filmy z kanału. Nie trudno się domyśleć, kto za tym stoi. Kanał prawie spadł całkowicie, ale ja nie jestem osobą, która pójdzie na ugodę z kimś, kim gardzi. Nie zeszmacę się dla kilku złotych, nie zmienię swojej wizji prowadzenia kanału, nawet kurwa nie będę wchodził w dyskusję, bo z terrorystami się nie negocjuje. Sytuacja wygląda następująco. Widzowie, słuchajcie, Major ma dwa kanały, na jednym wrzuca filmy, a drugi kanał pod nazwą Wojtek z Bombasu służy mu do robienia lightów. Ale że jest nieogarnięty w tym wszystkim, to regularnie co jakiś czas potrzebuje pomogera, komputerowca czy innego informatyka, który mu tam wszystko poustawia, co nie? No i tym ostatnim informatykiem okazał się słynny ekolog w damskich okularach z Białegostoku. Tak, ten, który grzebie w śmieciach nocną porą, sprzedaje przeterminowane produkty oraz robi zdjęcia gazetom w sklepach zamiast je kupić, promował jakieś gówno na lajcie Majora, wciskając kit ludziom, swój wegański, nędzny, chory kit. No i nie wiem, czy on sam, czy z pomocą jakiegoś przydupasa może po prostu przejął to konto Majora. Być może tym przydupasem jest Sławeczek. Zresztą, no skoro Zielona Łajza ma dostęp do jego konta, to jest duże prawdopodobieństwo, że Bielski Oblech również i to on odpowiada za te zgłoszenia wszelkie. Styl pisania komentarzy wskazywałby właśnie na niego, choć niewykluczone, że ktoś tam jeszcze może być w to zamieszany. Zdjęto mi filmy za prawa autorskie, w których był oczywiście Major i były to filmy, które mogły według wytycznych YouTube'a zostać zdjęte. Ja to rozumiem, choć jest to mocno naciągane. Moja twórczość bazuje na dozwolonym użytku, czyli zasadzie prawnej, która pozwala wykorzystać czyjeś treści bez uzyskania na nie zgody, pod warunkiem, że jest to wykorzystanie danego materiału pod kątem zrobienia recenzji, nauczania, jakiegoś badania, czy po prostu zwykły materiał informacyjny. Dlatego te filmy nie spadały mimo prób. No ale jak komuś się nudzi od rana do nocy, to węszy i węszy, aż w końcu coś wywęszy i mając dostęp do narzędzia, jakim jest kanał Majora, który w moich filmach się przewijał non-stop, no to nie było to problemem, żeby znaleźć jakieś filmy, jakieś fragmenty, które można by podpiąć pod wykorzystanie czyichś treści, bez tego, co wcześniej wymieniłem. Kiedyś, ponad rok temu, wrzuciłem taki film pod tytułem Dom mody na szkolnej, który odnosił się do outfitów, stylu ubioru szeroko pojętego na szkolnej. Był to zabawny film, który zdjął mi ktoś z zewnątrz, ktoś, kogo wykorzystałem zdjęcie bez jego zgody, zupełnie przypadkiem, jego własność intelektualną, ktoś tam się znalazł, no moje niedopatrzenie. Z pokorą przyjąłem to roszczenie po prostu i pilnowałem się, nie dostając żadnych strajków do teraz. Jak zauważyliście w ostatnich tygodniach, nie chce mi się nagrywać za bardzo, zmusiłem się, żeby w ogóle ten film o sprawie dla reportera zrobić. Szkolna mnie już męczy, obrzydza i irytuje, a rzadziej bawi, więc może to jest dobry moment, żeby ze sceny zejść z godnością i się nie zeszmacić, idąc na ugodę jak jakiś frajer, dosłownie.
Bo o, kanalik mi spadnie, ojej, to lepiej się dogadać z lateksami. No kurwa żałosne. Tak więc sytuacja wygląda następująco. Filmów z kanałów Majora u mnie już nie zobaczycie. Może żadnych filmów już nie zobaczycie. A może zobaczycie filmy edukacyjne, informacyjne, recenzenckie, nie wiem. Ciekaw jestem, co o tym myślicie, widzowie. Dziękuję za wypowiedź.